Ze studia Voice House PopCulture in Brief Jarosław Kuźniar. Nowa płyta Taylor Swift sprzedała 2 miliony 700 tysięcy kopii albumu The Life of a Showgirl w pierwszy dzień w USA. To dane firmy, która od 1991 roku analizuje rynek muzyczny. Piosenkarka, wygląda na to, pobiła własny rekord. Jej zeszłoroczny album osiągnął 2 miliony 600 tysięcy sprzedanych egzemplarzy, ale w pierwszym tygodniu. Teraz wystarczył jeden dzień. Album został drugim najlepiej sprzedającym się w historii współczesnej muzyki. Pierwsze miejsce dalej należy do Adele i jej płyty 25 z 2015 roku. 3 miliony 380 tysięcy kopii w pierwszy tydzień. Swift pobiła za to rekord sprzedaży winyli. 1 200 000 egzemplarzy, wyprzedzając swój własny wynik z poprzedniej płyty, gdzie było 859 tysięcy kopii. Sukces wynika m.in. ze strategii wariantów. Sama sieć Target oferuje 3 wersje CD i ekskluzywny winyl w różowym kolorze. Na rynku dostępnych jest kilkanaście wersji winylowych o różnych kolorach i okładkach. Swift ogłosiła ponadto 4 nowe wersje z akustycznymi wersjami utworów, a jej film The Official Release Party of a Showgirl zarobił w weekend otwarcia 33 miliony dolarów w Ameryce Północnej, debiutując na pierwszym miejscu. W Warszawie trwa 19. Międzynarodowy Konkurs Pianistyczny imienia Fryderyka Chopina. Wystąpi w sumie 84 pianistów z 19 krajów, w tym 13 Polaków. Po raz pierwszy w prawie stuletniej historii konkursu jego przewodniczącym nie jest Polak. Tę rolę pełni amerykański pianista Gary Golson, zwycięzca konkursu z 1970 roku. Olson przyznaje, że konkurs zbudował jego karierę. Przed nim grał jeden, może dwa koncerty rocznie. Po zwycięstwie otrzymał 100 zaproszeń na najważniejsze sceny świata. Dziś jest uznawany za jednego z czołowych wykonawców muzyki Chopina, choć w jego repertuarze jest także Haydn, Mozart i kompozytorzy XXI wieku. Koncertował z największymi orkiestrami. W jury zasiadają jednak polscy pianiści. Krzysztof Jabłoński, laureat konkursu z 1985 roku, Piotr Paleczny, Ewa Pobłocka, Katarzyna Popowa-Zydroń czy Wojciech Świtała. Skład uzupełniają muzycy i krytycy z Rosji, Francji, Chin, Japonii, Argentyny, Wielkiej Brytanii i Stanów Zjednoczonych. Pierwszy etap do 8 października. Jury szuka doskonałej techniki, zrozumienia muzyki, wyrafinowania i, jak nazywa to sam szef jury, czegoś magicznego. UNESCO ma nowego szefa. To egipski minister turystyki i starożytności Khaled El Enani. Dyplomata pokonał Edwarda Matoko z Konga wynikiem 55 do 2 głosów. Rada UNESCO reprezentuje 58 ze 194 państw członkowskich. USA nie brały udziału w głosowaniu. Wybór musi zatwierdzić jeszcze Zgromadzenie Ogólne UNESCO. El Enani przejmuje organizację w trudnym momencie. Pod koniec 2026 roku wycofają się z niej USA, co oznacza stratę 8% budżetu. Agencja powstała po II wojnie światowej, żeby promować pokój przez edukację, naukę i kulturę.
Jest znana przede wszystkim z ochrony miejsc dziedzictwa, od wysp Galapagos po grobowce w Timbuktu. Biały Dom argumentuje, że UNESCO wspiera podziały w obszarze kultury. Koniec cytatu. Egipt to warstwy cywilizacji faraonów, Greków, Rzymian, Koptów, Arabów i islamu. El Enany ma krytyków w swoim kraju. Ekolodzy i konserwatorzy zarzucają mu zaniedbanie ochrony wrażliwych miejsc dziedzictwa w Kairze i na Synaju. Daniel Day-Lewis wraca do aktorstwa. Przerwa trwała 8 lat. Wystąpił w filmie Anemon, który wyreżyserował jego syn Ronan. Razem napisali scenariusz. Projekt zaczął się jako coś małego, robionego we dwóch, ale teraz to już pełnometrażowy film. 68-letni aktor gra samotnika Raya Stokera, żyjącego w odległej chatce. Jego brat próbuje przekonać go do powrotu do nastoletniego syna. Film nie jest autobiograficzny. Premiera odbyła się na New York Film Festival, ale teraz Anemon wchodzi już do kin. Daniel Day-Lewis mówi, że emerytura to był zły pomysł. Po Phantom Thread nie był pewien, czy odzyska apetyt na kolejną rolę. Najtrudniejsze, jak sam mówi, dla niego są wszystkie sprawy wokół filmu. Reflektory, festiwale, wywiady. Nigdy nie znalazł na to rozwiązania. Teraz wraca głównie dla syna. 190. wydanie Oktoberfest za nami. Finał w Monachium był tradycyjnym bawarskim salutem strzeleckim. Przez miesiąc festyn odwiedziło 6,5 miliona gości. Wśród nich był m.in. Arnold Schwarzenegger. Spontanicznie dyrygował zespołem i śpiewającym tłumem w namiocie piwnym. Były gubernator Kalifornii przyszedł ubrany w tradycyjną bawarską skórzaną kurtkę i dżinsy. Jednego dnia teren festynu zamknięto na parę godzin przez groźbę bombową. Policja przeszukała miejsce. Wieczorem uznano teren za bezpieczny i goście wrócili na festyn. Oktoberfest ma trudną historię związaną z terroryzmem. 26 września 1980 roku, dokładnie 45 lat temu, neonazistowski zamach bombowy pochłonął 12 ofiar śmiertelnych, w tym troje dzieci. Zginął także zamachowiec Gundolf Köhler, zwolennik zakazanej skrajnej prawicowej grupy. Ponad 200 osób zostało wtedy rannych. To było najtragiczniejsze wydarzenie w historii największego festynu ludowego na świecie. To było PopCulture in Brief od Voice House. Słuchaj zawsze rano, wszędzie, gdzie są podcasty. Aplikacja Voice House Club to więcej treści, które uczą i dają kontekst.